Cześć, witajcie w kolejnym materiale wideo na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w Saints Row. Nie jeden, nie dwa, trzy, cztery, czy tam ile tych wyszło, tylko pierwszą wersję tą odświeżoną? Nie, w sumie to nie jest remaster. To jest po prostu Saints Row. Tak, Saints Row. Po prostu Saints Row. Zagramy sobie w Saints Row, zaczniemy sobie kampanię nową. Już tutaj sobie wcześniej przetestowywałem wszystko, więc wszystko śmiga jak najbardziej. Grę mam streamowaną, znaczy streamowaną. Gram sobie dla testów na razie w usłudze GeForce Now. Więc zobaczymy, jak będzie to skutkowało, czy będzie płynnie to wszystko działało, czy nie, bo pamiętam, że na samym początku, jak ta usługa wchodziła, to mi to zbytnio nie działało, ale dobra, to taki pierwszy teścik jest. E, Mamy Saints Row w usłudze GeForce Now. E, jeszcze może dla tych, co są ciekawi, jak wyglądają moje ustawienia. Tutaj, no to jak to wiadomo, usługa GeForce Now. Mamy rozdzielczość cztery K, sto dwadzieścia herców, e, bez ograniczenia, e, ustawienia ultra. Wszystko, co się w sumie da, jest na ultra, więc tak, e, dobra. Przechodzimy sobie do kampanii nowa. Wybieramy sobie na domyślny poziom trudności przedsiębiorca. No i co? Pięknie nam się gierka, widzę, załadowała. Stałe sto dwadzieścia klatek na sekundę jest. Wy niestety macie to w sześćdziesięciu, więc no przepraszam, no nic nie poradzę, że tak jest. Ale dobra. Zobaczmy, co tutaj nas spotka. Widzę, jakaś limuzyna tutaj podjechała. I czy to my czasem nie wysiadamy z tej limuzyny? O, chyba jednak nie my, ale to zobaczymy, bo Saints Row lubi zaskakiwać, że na początku da nam jakieś gówno, a nie bohatera, któremu go możemy sobie stworzyć. Ale w sumie Saints Row to ukrywa tych bohaterów.
You sure you're at the right party?
Ale dobra.
This is a celebration for the Saints, is it not?
Ale to chyba nie my.
Business with Marshall is less lucrative than it used to be. I was hoping your bosses would be interested in a new partnership.
Ale ten kot wygląda taki sztuczny. Ale dobra. Widzę, gruba impreza. I oczywiście kark. Eee, tu się drineczki, wszystko sączy, leje. Kurde blacha, ten tu świruje w garniaku. No gruba naprawdę impreza idzie.
They're in there. I'd knock if I were you.
No spoko. Zobaczymy.
Hello?
Zapukaliśmy.
It's Antonio
Znaczy zapukaliśmy, on zapukał.
Espina. <clears throat> Look, I, I know that we don't have the best history, but I was thinking, hoping, really, that we could work something out.
Wydaje mi się, albo to była nasza postać. Tak. Jesteśmy w kreatorze tworzenia postaci. No i tutaj można spędzić kupę czasu, bo jak wiadomo Saints Row lubi rozpieszczać eee, tutaj tym, czym możemy eee, sobie zabłysnąć się, jak, jak możemy sobie skonstruować naszą postać. Mamy nieograniczoną prawie że dowolność. Eee, ale dobra, stworzymy sobie takiego, no myślę, no nie jakiegoś zbyt grubawego. No niech będzie to tak. Cycków nie robimy. Standardowo. Bo tego chyba nie chciałem widzieć, ale tak. Yy, to z tego to tyle. Typ skóry. Zróbmy sobie takiego opalonego. No, odcień skóry może nie. Umięśnienie. Tak. Żyły też niech będzie widać. No nie będziemy się świecić. Blizny na tułowiu, szczegóły skóry. No może też nie. E, dobra, fryzura. Dajmy od boku, bo wtedy najwięcej widać. Mm. Rzućmy sobie taką prościutką fryzurkę z zaczesem. Oczywiście zróbmy sobie ją czarną.
Okej. Dobra. No bez połysku na włosach, bo bez przesady. Mm, na szybko. Dobra, niech tak będzie. Kształt głowy nie ruszamy, zmarszczek nie, blizny na twarzy nie, makijaż też nie. Dobra, i lecimy sobie tatuażami, tylko widzę, że tutaj te tatuaże są poblokowane. Możemy coś na plecach sobie strzelić, no tylko że gówno będzie widać na tych plecach. Makijaż też możemy sobie zrobić jako brak. Dobra.
This game ain't gonna take your time.
Posłuchajmy sobie głosu.
You are in for a world.
This is a vibe.
Pretty great if you ask me.
You've joined something big.
Dobra, niech będzie to ten. No i gotowe. Tworzyliśmy na szybko naszą postać. E, zapisywanie. Więc zobaczmy, co dalej będzie się działo.
Antonio, glad you came to your senses. Hey, I'm kind of having a party right now, but we'll talk business later. We got a party going on, so I'm gonna keep this one short and sweet.
Okej.
Fuck the Panteros, fuck the Idols, fuck Marshall. The Saints are here to stay, baby. So, if you know how to shoot a gun, or if you're broke and want to learn how, swing by the church. We'll be waiting for you.
Okej. I w sumie odepchnęliśmy typa i nagrywamy rolkę na Insta, na TikToka czy na cokolwiek. No i się zwiesiło. Okej. Chyba, chyba nie poszło coś po naszej myśli. A, to po to ja tworzyłem tą postać, żeby mnie teraz zakopywali. Może nie była ona uber szybko, długo tworzona, no ale no kurde.
Okej. Kilka miesięcy wcześniej, dobra. Zobaczmy, bo...
Hello, and welcome to Marshall Defense Industries. We know it wasn't easy getting here. Your journey began with one of the most unforgiving job interviews we could devise. But you did more than just survive a few live fire exercises. You excelled, and in doing so, proved that you were Marshall material.
Uuu.
But don't take my word for it. Hear it from the man himself.
Hello, I'm Atticus Marshall, and I wanted to personally welcome you to the Marshall family. Here at M D I, we don't just make a product. We make the world a better place.
<laughs> Like.
So how do we do that? With a little T L C. Technologically advanced weapons, loose morals, and a culture of conflict.
T L C.
Now let's take a step through each of those letters.
Why are you watching it now?
Mi się z czymś kojarzy, to chyba...
It's the orientation video.
I know what it is. Why are you watching it now?
Dobra, nie, nie, nie chcę głupoty pierdzielnąć.
Well, I mean, we're about to be shot at, so I figured it couldn't hurt to brush up on our healthcare package.
If you weren't paying attention to the briefing, I don't think you'll live long enough for your copay to matter.
So I should be reviewing the life insurance policy.
You know, our job interview has a five percent mortality rate. Statistically, the odds were low that you would die before we hired you, but I allowed myself to be an optimist.
Your parents should have treated you better.
Yours should have treated you worse. All right, ladies and gentlemen, contrary to your colleagues' demeanor, this is no laughing matter. The Nahualli already took out one team that was sent to bring him in, and I want as many of us going home as possible. So stick to the plan, work together, and let's grab that son of a bitch and send him to the frontier. Let's get paid.
Okej.
Alpha team, go.
First day on the job. Let's do this.
Newbie, catch up.
Right. Let's kick some... Holy shit!
Turrets, take cover.
Oła. Dostaliśmy takiego strzała od tyłu chyba na... Wow. No spoko. Saints Row nas chyba do tego przyzwyczaił, że nasz bohater jest e, w sumie bardzo ciężko jest go zabić.
Anybody left?
Me, I think.
Figures. We have to rendezvous with
O, będę musiał sobie chyba trochę
forward. I'll meet you there.
Yes,
trochę zmniejszyć e, czułość, sterowanie, ustawienia myszy. Tak, muszę sobie czułość precyzyjnego, no, dajmy tak na dwadzieścia.
ma'am.
Zobaczmy. O. Się trochę płynniej. O, trochę oberwałem. Dobra. No może co to C robi? Aha, to jest nasza emotka.
Chwila, tu jest auto przyciąganie, autocelowanie? No to nie, no to trzeba wyłączyć. Rozgrywka. Hmm, pisanie, bla, bla, czas wyświetlania, poziom wyzwania, bla, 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 to nie. Sterowanie. Ustawienia myszy i no nie. Czułość myszy, też nie, dostosowanie, też nie, dostosowanie. No kontrolera to może nie chcę. Dostępności będzie? Nie. Poziom trudności wyzwań z limitem czasu pięć. Dobra. No nie wiem, ale tak jakbym miał autocelowanie. Oni są tam chyba. No to... Dobra, tam jeden leży. Drugi leży.
Shit, that helps.
Jestem ciekawy, czy te paski życia też mogę wyłączyć, bo, no, bo one pokazują plus minus ile tam. Dobra, to jest mój.
Hey, you! We gotta find... Fuck!
O,
Better hustle, newbie. Bravo team is ready to move in.
I'm not exactly taking a coffee break here.
o zadupcam dookoła. Czy tu ktoś będzie?
Marshall scum!
Będzie. Dobra, hyc, przeskakujemy. Jestem. Dzień dobry.
Newbie, you're still alive?
You sound like you lost the pool.
Fall in. We'll use this A P C for cover.
A rolling shield. Nice.
Now, I'm delighted you approve. Bailey, make a hole.
Roger that.
Okidoki.
Now let's go! Through the breach. Go, go, go!
Waiting for some action.
Dzień dobry. Drugi leży.
Up round. Keep it up, team.
Mi się tak jakby jakieś E świeciło.
Let 'em have it.
You guys fucked with the wrong multinational private military corporation.
Ale to... To dobra. Wow, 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 wow. Nadupcamy.
Maybe a weird time to ask, but do we get hazard pay?
You get a performance bonus for outstanding work, if you survive to collect it.
Tutaj też jest jeszcze jeden.
Got it. Just trying to understand the pay structure.
Czy tu coś będzie śmiesznego? Tam jest T N T. To wysadzimy. Nie, jest auto przyciąganie. Nie wiem, jak to wyłączyć. Nie lubię. Się czasem, na, znaczy inaczej, na padzie mega uwielbiam, bo to jeszcze nie potrafię aż tak dobrze sobie celować na padzie, ale
Bailey, hold up. Marshall, clear the field.
Yes, ma'am.
e, na, na myszce to nie.
Whoa, take the turret.
A wyłą-, wy,
I got it. I'm good with it.
But that's not...
wyłączymy sobie ich.
You are damn lucky we don't have time to argue.
No, czyli E i, i przyciągnie automatycznie. To chłop wybuch przeżył, przeżył.
You better shoot that turret like you Shoot off your mouth.
Dobra, wybuchniemy sobie ich. Elegancko.
You wanted the turret?
Gdzie tu jeszcze coś jest?
Get your ass in it.
No to już ich nie ma. Tyle było. Mogę wsiąść do transportera. O, kozak. No to chłopaki jesteście urypani. No mamy jednego snajpera, drugiego snajpera. O, trochę was się tu naleciało. Sobie was. Tutaj też jesteście, widzę. Tu. O, tutaj. Kurka wodna, ile ich tu jest. O, leci śmigło. No to... Chyba że to nasi.
Chopper, take it out before it cuts us down.
A jednak nie, bo strzelają do nas, to nie są nasi. Dobra. Wow. Flash i nic nie widzę. Dobra.
Bailey! Bailey, get your foot off the gas!
O ja pierdzielę. To się może źle skończyć. Aj. No to nieźle zaczynamy pierwszy dzień pracy. <laughs>
Gwen, Gwen, can you hear me?
Dobra, no zablokowane wejście.
Anybody?
No w tunelu no oczywiście nie będziemy mieli informacji. E, wykonaj eliminację na wrogu, aby odzyskać zdrowie w walce. O, spoko.
Either they're all dead or there's no signal. Guess I should push on and find the Nahualli myself.
Cyk, cyk, cyk. Do widzenia. Dobra. Strzelamy sobie heada. Drugi headshot. Dobrze, że jest amunicja taka w miarę nieskończona. To plus.
Motherfucker!
Dobra. Maczetami to może... O, tu cię widziałem. Dobra. Ostatnim strzałem go trafiłem. Yy, tutaj też chyba będzie ktoś. O, nawet kilku. Dobra, jeden leży, a drugi biegnie. Spoko. Yy, jeszcze jednego widzę na mapie. Gdzieś jesteś tutaj schowany, kolego. Przeładujmy sobie broń. A, dobra, no chodź.
The last face of Finally, the end of the tunnel.
No i po tobie. Spoczko. Okej. Pod G mamy koło broni. Weźmy sobie pistolka.
Gwen, hello, do you read me?
Newbie, you're still alive?
Yeah, I hear that a lot.
Dobra.
Nahualli's holed up in the saloon up ahead.
Rozstrzelajmy tego jednego. Drugi gdzieś jest pewnie ukryty, tak?
Rendezvous with the rest of us and we can box him in.
In a minute. Gonna clear out some goons first.
Dobra, spoko, leży.
I gave you an order.
It's on my way. Besides, we don't want them coming up behind us later.
Fine. But next time I give an order, the only words I want to hear are yes and ma'am.
I tu jest ich trochę dużo.
Got that?
Uh, yes, ma'am.
O.
Dobra, pod kontrolą jest unik.
Gotta earn that performance bonus.
Okej, dobra. Gdzie są kolejne ludki? Aha, o kurde. No, pokaż się. O, i spadłeś. No. Ja naprawdę mam zeza. Nie, nie potrafię strzelać tak jak trzeba. Dobra, leży. No. Tego ubijemy. Tam leży, tu leży. Przeładujemy. Tu gdzieś jest na blisko, dobra. Też leży. Leży i ostatni został, który jest tutaj. I po coś ty podrzucał tego granata? Bez sensu. Dobra, lecimy dalej.
Little C four should take out that barricade.
Mm, ładunek C cztery zdobyć. No to tutaj będzie. Podnieś. No, może nie kop, bo wybuchnie i będzie przypał, ale możemy sobie go podnieść. Dobra, mam ładunek C cztery. Mogę go tak rzucić, rzucić, rzucić. Pięknie.
Ha! Couldn't do that at my last job.
E, dobra. Mm, przytrzymaj G.
Newbie, over here.
Ok. Hello.
Let's move. We gotta keep the Nahualli holed up until Charlie team arrives. Newbie, once we hit the saloon, you flank left while the rest of us hold the center.
Dobra. Dotrzyj do salonu.
Flank, but I can...
Salonu.
Yes, ma'am.
Saloon's right around this bend.
Dobra, trochę ich tutaj będzie.
Get ready and remember the plan.
Ale możemy na przykład zrobić taki myk.
All right, team, let's take it.
Dobra. Kucnijmy sobie. Okej, trochę ich poraziło.
Newbie, I told you to flank left.
No plan survives contact with the enemy.
Dobra, jeden leży, drugi leży. A mi się właśnie zachciało przeładowywać broń. Dobra. Okej, jeden leży. Drugi jeszcze nie leży, ale będzie zaraz leżał.
Hold fast. We go down, we go down fighting.
Dobra, dwóch leży. Pięknie. Kurde. Kosimy ich jak trzeba. O, ty tak za blisko nie podchodź, bo jeszcze się aż tak mocno nie znamy.
Nice time,
Tutaj sobie kolejnego rozstrzelimy. Pyk, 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 pyk. Pięknie. No.
Dobra.
Perimeter secure. Now get in there and flush that son of a bitch out.
Elegancko. Przeładuję od razu. Co, wbijamy do środka, tak? Oho. Mamy cutscenkę. No tak, połowę żeśmy wymordowali i wbijamy.
For a man to be able to enjoy a quiet these days.
Został jeden.
Mister Nahualli, you're coming with me.
You really think you have what it takes to bring me in?
I mean, yeah. Hey, where you fucking going? I said you're coming with me.
Perhaps I don't respect your authority.
Then respect this. You set one foot on those stairs.
Wow.
Holy shit.
Było blisko.
Goddamn don't.
No i nam spierdzielił. To co, lecimy za chłopem, nie? Tu koledzy byli już wcelowani.
Give it up, Nahualli. There's nowhere to hide.
Dobra, przeładujmy sobie, zanim wybiegnę tak prosto na kolegę.
Make it easy on yourself.
To sobie zniszczmy. Dalej sobie też przeładuję. Dobra, tu pusto, tu zrobił jakąś czerwoną flagę, zasadzkę i wie co. Dobra.
What the? I can't find him.
Never mind. Get back here and we've got the bastard locked up.
Okej. No przecież on tędy musiał uciekać. Czemu wy żeście go nie złapali? To za banda debili.
We know he's in the saloon. He can't stay in there forever.
Aha. O, właśnie nam kolega spadł.
Thanks for the ride. I'll see you around.
We need air support now.
Możemy...
Stand down. We don't got time for hero bullshit.
Don't worry. I got this.
Daleki ma wyrzut. I co ty masz, mój boh- główny bohaterze, zamiar zrobić?
Gwen, you got a problem.
Hang on. The cavalry's coming.
Oh, shit.
O! No to nam się koleżka zaczepił. O!
Come out with your hands up.
Not today.
Oh, fuck.
Had enough. Quinn, hurry, I can barely get a beat on these guys.
Oh, if only someone had told you to stand the fuck down.
Hold this thing still so I can kill your guys.
Dobrze, że nie muszę teraz przeładowywać tego wszystkiego, bo by była tragedia. Ale dobra. No, będą strzelać. I tyle z nich było. Tutaj kolegów też sobie rozstrzelamy. No, ała. Trzęsie trochę. Dobra. Tyle z was już było. Dobra. Tutaj was też wysadzimy, tych też. Bo czemu nie? O, znowu sobie koledzy biegną. To te skrzynki już nie są niestety wybuchowe. O, tam coś po hiszpańsku słyszałem. Yy, dobra. Tutaj kolega też. Dobra, nie ma nic. A on dalej w miejscu stoi.
You have more courage than brains.
Oho, będziemy się bić. No, trochę nam nie wyszło. Ajajaj.
You're too predictable.
Mamy go żywego dostarczyć? I nagle się zerwała linka. Super. Coś czuję, tu będzie nasze miejsce lądowania. A jednak nie? Było blisko? No. Rejon, w którym byliśmy, naszym miejscem lądowania się stał w końcu.
You tried. I'll give you that.
Get your hands in the air.
No.
I caught him!
Nasz bohater brzmi, jakby go ktoś wykastrował. Okej. Czapka. Niech będzie baseballówka fioletowa. Yy... Weźmy sobie okulary. Będziemy może jakoś trochę poważnie wyglądali. Koszulki.
Weźmy sobie białą. Czemu nie? Jakaś kurteczka. No niech będzie taka luźnawa. Yy, dobra, dół. No, bokserki w sumie mamy. Odzież dolna. Jakieś takie portki. To może być ciepło, więc weźmiemy sobie krótkie. Bo w sumie kurtkę też możemy ściągnąć. Yy, skarpetki? No, bez przesady. Weźmy sobie buty. Takie niskie trampki. I całe ciało. Co my tu mamy? O, kombinezon. Dobra. Gotowe. Tak.
Well, you didn't die. All in all, not a bad start. Jesus Christ!
Jezus.
You're not gonna last.
Your pep talks need some work.
This is for you. Performance bonus.
Is this a joke?
A, czyli gówno dostaliśmy.
You, uh, you ribbing the rookie?
What were you expecting?
There's supposed to be a bonus based on exceptional performance.
That's right. And if you had performed exceptionally, you would have seen a bonus.
Oh, come on. Can you really look me in the eyes and say I didn't do well?
I can look you in the eyes and say you didn't do what you were told.
I saw a better way and I took it.
And if you were in charge, it would have been an inspired decision, but you're not. I am. This is a warning. Fall in line or find a new job.
Chyba będziemy szukali nowej roboty. Ale to tak mi się tylko wydaje. Dobra. Mamy tak. Prawie trzydzieści minut nagrania. Jak na początek myślę, jest spoko. O, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.
Fine.
Na razie, cześć, pa pa.
Line my ass. I saved the guy.